Witajcie wszyscy na kolejnym odcinku z kanału Danonek i próbujemy pokonać Misti. Jest godzina prawie 24, ale mi to nie przeszkadza. Potrenowałem moje poki. Mój Butterfly w końcu ma jakiś przydatny atak. Bo ja tak bardzo chciałem ma Confusion. To jest przydatny. Nie wiem, czy uda mi się za pierwszym razem, ale próbujemy. Staryu versus Blefsta. Tak, kill, wow. Połowa HP X Defense. Nie przetrwał. Ale dużo expo. 19 level Staryu. To będzie już cięższe wyzwanie. Vine Whip. Nie trafia, Vine Whip. Tackle nie trafia, Vine Whip. Pokonałem ją za pierwszym razem. Bellsprout 21 level. Myślałem, że z Misty będzie większe wyzwanie, ale no jak widać nie. Dała mi TM 11, to jest Bubble Beam, jeśli się nie mylę. Tak, Bubble Beam. Kukuła mówi, że to Water Gun, a ja mówię, że Bubble Beam.
Aha. Spróbuj dać co temu.
Nikt się nie uczy?
Aha. Zero Magikarp też?
Ty tak tylko żartujesz. To, ale nie było wyzwania. Kuba musi próbować za drugim. Kuba ewoluował swojego pierwszego Caterpie w Metapoda. Zobaczcie, ile mam hajsu. Wow. No całkiem dużo. Ale to nie by nie kończyło odcinka tylko na pokonaniu Misti. Więc pójdziemy sobie troszkę dalej. Mam zamiar trenować swojego Magikarpa. Magikarpa i Nidorana. Idziemy. Ej, a tu jest. Tak sobie kamień leży i tyle. Schodzimy.
Pokonałam Misti bez używania Pikachu.
A, tylko nie masz.
No bo po co myszko mam Bellsprouta? Największy kozak wśród gier. To napiszemy jeszcze najpierw Charmeleona, bo ktoś z tych typów tutaj miał Butterfree. Jak pamiętam. To byłeś ty. Bellsprouty na 15 levelu. To mogłem długo łapać.
A gdzie jesteś?
Poszło. Mówiłem Butterfree na 20 levelu. Ember. Sleep Power. Nawet Confuse. <gasps> A myślałam, że to będzie silniejsze. Charmeleon, obudź się, błagam. <gasps> 3 HP. Ember i Klyt, dziękuję. 21 level. Aha, jeszcze jedno, mój PJ ma 18 level. Nie chciałem go ewoluować poza odcinkiem, więc ewoluuję go na odcinku. Będzie fajniej. On ma Squirtla. Squirt na 20 levelu. Water Gun. Zmiana, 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 Bellsprout. On używa Tail Whipa, a ja Vine Whipa. Tackle, a ja kolejna Vine Whip. I ciebie nie ma. Pokonałem Junior Trainera, ładnie. Teraz ty. To będzie szybkie. A ja nie zmieniam. Tail Whip. Jak ja tego nie lubię. Połowa HP, on Quick Attacka. 10 HP. Level 19. Znowu cię zamiast Sand Attacka, bo tego tak czy siak nie używam. Na Pikachu oczywiście się zmienię. Mam Charmeleona z Digiem, ale mój Charmeleon leży i zdycha, ale nie ma Quick Attacka. Butterfree. Ryzykowne, ale i mam Confusion. No, nawet Thunder Wave. Nawet Thunder Shock. Ten Pikachu mi za chwilę zjedzie cały team. W końcu zadziałało.
Glory i traf jest. W końcu cię mam. Pidgeotto! Zobacz, jak mu staty podrosły. Nie. No w końcu. Już mam Butterfree, wow. Ja się męczyłem z tym ewoluowaniem, nie wiecie jak długo.
Mi to zajęło z 5 minut. Co za...
Czy to ja go przed chwilą pokonałem. Ale Squid na 20 level, to powinien być dawno Wartortle.
No.
Junior Learner kontra... O nie, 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 nie.
Plus jest taki, że ten trener ma ten przykływa.
Jak coś, to ty idziesz.
Dobra, walczę, dobra, na stop. Dobra. Czy ja naprawdę znam Growla? Scratch. Nie trafiłeś, serio? Okej, to po tej walce kończę odcinek. Krótki, ale pokonałem mistrza to. No nie traf, traf, traf. Kuba, za chwilę idę spać.
Mhm.
Traf. No na serio. Nie gadasz, że mnie Pidgey pokona. Pokonał mi PJ. Najgorzej Butterfree. Confusion. No paraliż ma, nie, zapomniałem, że ma głupi paraliż i traf. Butterfree. Pidgeotto, nie, mnie PJ zabije. W końcu. Quick attack po co jak to wcie. Gaz powinien być silniejszy i jest. Nie. Quick attack najgorzej. Zjechałem. Ej, przyznam, że to był krótki odcinek, ale pokonałem Misty. Była ewolucja, mówił Danonek, pa.